Człowiek jest jedynym stworzeniem, które nie zgadza się być tym, czym jest. Uwodziciele proponują na ogół zbyt wiele i nie dotrzymują słowa, nie są zdolni do miłości. Świat bez miłości jest martwym światem i zawsze przychodzi godzina, kiedy człowiek zmęczony błaga o twarz jakiejś istoty i serce olśnione czułością. Są kobiety, które nie lubią zadawać cierpień kilku mężczyznom jednocześnie i wolą zajmować się jednym. To kobiety wierne. Tak kochamy marzenia, że boimy się je realizować. Kochać to zgadzać się na to, by się starzeć z drugim człowiekiem. Przyjaciele nie są zainteresowani burzami, które przeżywasz, ale chętnie korzystają z twego statku. Wielkość człowieka polega na jego postanowieniu, by być silniejszym niż warunki czasu i życia. Nie idź za mną, bo nie umiem prowadzić. Nie idź przede mną, bo mogę za tobą nie nadążyć. Idź po prostu obok mnie i bądź moim przyjacielem.